Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, który jest odcinkiem noworocznym i w związku z tym, że mamy nowy rok, mamy nowe możliwości i perspektywy, to musimy też coś zrobić dookoła i chciałem dzisiaj Wam pokazać, jak z tego przechodzimy do tego. Zanim jeszcze zaczniemy w ogóle robić cokolwiek tutaj z naszym otoczeniem, muszę zrobić jedną ważną rzecz. Czyli wiertara. I muszę to zrobić teraz, bo jest już trochę późno. Znaczy nie aż tak późno. Jest godzina 18, więc to jest idealny moment, żeby coś powiercić. Tak, żeby nie irytować za bardzo sąsiadów. Mam nadzieję, że nie będą na mnie źli, bo najpierw to wywiercę, żeby właśnie później tego nie robić, żeby nikt nie miał problemu o to, że coś wiercę. Tak. I jak to wywiercę, to później wam powiem, opowiem wam wszystko i zrobimy sobie haul i taki porządny haul. W sensie ja już wiem, co przyszło i ja już wiem, co tam jest, bo już otwierałem te paczki. Ze względu na to, że musiałem odebrać te paczki, żeby sprawdzić, czy wszystko jest, bo inaczej, no co, to nie otworzę ich 2 tygodni później, żeby powiedzieć wam, że czegoś nie ma, nie będę robił komuś o to problemu. Także, no, musiałem to zrobić, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Także, no, trzeba zrobić bzz. Jak ja nienawidzę robić brr. Gdzie są te wkręty? Gdzie są te wkręty? Aha, tu. Tyle? Boże, ta dziura jest większa niż... Nie powiem co. I teraz musimy to wkręcić wkrętarką. Bardzo lubię maszynki i zabawki dla dorosłych chłopców. Dobra. Wkręciłem to sobie tak trochę. Później wam pokażę, jak będę robił kolejną. Jak? Bo teraz muszę sobie to ładnie dopasować. Ej, jednak nie zrobiłem źle tej dziury. Myślałem, że będzie gorzej, szczerze mówiąc, i że będzie krzywo, ale nie jest. Nie jest. Więc teraz trzeba tylko zrobić drugą. Aż się zgrzałem. Trzeba dać jakąś sexy muzyczkę tutaj do edytu. Proszę. W sensie mówię to do siebie, bo ja to wszystko edytuję. Ale still. Aha, kochani, tutaj poszło jak z płatka. Mam tylko nadzieję, że nie jest krzywo. Mogłem to trochę niżej w sumie zrobić. Nie wiem, instrukcja była niejasna, są tam tylko ludziki. Kicia, no, czy ty jesteś chora psychicznie? W tym pyle się będziesz... Dziewczyno! Kot stwierdził, że wytarza się w całym tym pyle, który właśnie poleciał ze ściany na banicję. Niestety. Nie no, muszę wziąć zwykły śrubokręt i zwykła siła tutaj podziała. Ale jedno jest już zrobione. I teraz zrobię sobie drugie. To już mamy powieszone i bardzo się z tego cieszę, bo super to wygląda. Ale nie pokazałem wam właściwie, co to jest. To są tablice. Cały dzisiejszy odcinek jest z Ikei i chciałbym, żeby mnie sponsorowała, ale jeszcze to nie jest ten czas. Ale jeżeli Ikea Polska to widzi i chciałaby Może coś ten... Mam jeszcze garderobę do zrobienia. Proszę. W każdym razie to są takie tablice, na które później możemy dawać sobie różne akcesoria i później Wam pokażę wszystkie te akcesoria, które ja sobie zamówiłem akurat do tej tablicy. Teraz powiesimy drugą taką tablicę i chcę, żeby one były po dwóch moich stronach i ta druga będzie sięgała o, dotąd. Tak, żebym ja mógł być w centrum, jak do Was gadam i żeby nie było za mną czarnego tła, ze względu na to, że ja też noszę bardzo dużo czarnego i nie chcę, żeby tego czarnego było aż tak dużo, żebym się nie zlewał, żebyście mnie jednak trochę widzieli, bo po to tu jesteście. I jeszcze zaraz wywiercę dziury na trzecią tablicę i później Wam już pokażę całe to stanowisko, jak to w ogóle wygląda w tym momencie, bo wcześniej byłem w zupełnie innym miejscu w moim pokoju, byłem gdzieś indziej i teraz wygospodarowałem sobie takie super miejsce, gdzie mogę normalnie sobie pracować i tylko takie jakby swoje mini biuro, żebyście nie widzieli całego mojego pokoju i czasami bałaganu, który za mną jest, i kota. Chociaż kota akurat to fajnie, żebyście widzieli, ale ona to i tak się zawsze w kadr pieprzy, więc to nie ma znaczenia. Także druga szyna, jak widzicie, też już jest zrobiona. Ale zanim przejdziemy do unboxingu i rzeczy, które nie są aż tak bardzo brudne, to chciałem Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, którą będziemy wieszać tutaj, gdzie nie widzicie właściwie w kadrze, ale chcę Wam ją pokazać. To jest tablica magnetyczna, którą ja sobie powieszę tutaj obok, po to, żeby przywieszać sobie na niej różne jakieś notatki, rzeczy, które akurat mi będą potrzebne. Dobra, już Wam pokazuję, co i jak wygląda. Tutaj mamy tablicę, ona już sobie wisi i na razie pokażę Wam tak poglądowo, jak w ogóle wygląda teraz to stanowisko. Tutaj gdzieś jest moje łóżko, na nie nie patrzcie. I tutaj jest całe stanowisko, to są moje rzeczy i tam jest Kallax, który też jest z Ikei. I tutaj mam swoje płyty winylowe, tylko teraz ze względu na to, że właśnie wierciłem tutaj, to nie chciałem, żeby te płyty winylowe uległy zniszczeniu. Także to już wisi po tej części, po której powinno. To w sumie wszystko już mam przykręcone, ale muszę teraz posprzątać, bo strasznie się nasyfiło i to tak okrutnie się nasyfiło. Moje ściany są jakieś takie, nie wiem, strasznie, strasznie dziwne, jeżeli chodzi o wiercenie czegokolwiek, bo raz wierci się spoko, a raz wierci się bardzo niespoko, w zależności od miejsca, albo są bardzo kruche, albo w ogóle pękają, bo mam takie, nie wiem czemu. W każdym razie zostało mi teraz posprzątać i możemy zrobić sobie haul. Muszę też trochę ogarnąć, bo jestem cały w popiole, znaczy w popiole. Jestem cały w pyle, także tutaj sobie ogarnę, zaraz do was wracam. Ale strasznie fajnie to wygląda, jestem tak podjarany tym. Patrzcie, tutaj na tych wszystkich haczykach, znaczy na tych wszystkich dziurkach będziemy sobie wieszać rzeczy. Jestem strasznie podjarany tym, jak to wszystko wychodzi i jak to wygląda, także...
Już tutaj ogarnąłem całą tą szafkę, którą wcześniej widzieliście. I tutaj zostawiłem sobie gramofon, zostawiłem sobie Nintendo i tu mam też konsolę i moje winyle. I tutaj mam taką moją kubkę, że tak powiem, na tech typu lapka. Miałem tu wcześniej taki pojemnik na różne rzeczy, ale ze względu na to, że mamy teraz te tablice, to trochę bez sensu by było, gdybym trzymał tamto, ze względu na to, że tutaj mogę przywiesić naprawdę dużo rzeczy i zaraz wam to pokażę, tylko jeszcze ogarniam trochę ze sprzątaniem, bo no trochę jeszcze tego zostało i chcę to ogarnąć przed tym, a jak wam pokażę faktycznie, co mamy i co będziemy tutaj przywieszać, bo nie mogę się doczekać. Naprawdę fajne rzeczy i jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało już finalnie, bo ja też jakby sobie tego nie rozplanowywałem jakoś w głowie, tylko chcę iść na żywioł. A i tutaj jeszcze jest ta tablica magnetyczna. No, także tak to na razie wygląda. Ja tutaj skończę sobie z tym i jeszcze wam pokażę lampki. Załatwiłem sobie takie lampki z Tracera. One są naprawdę fajne. Na początku byłem trochę zdegustowany ze względu na to, że chciałem bardzo mocne światło, to znaczy dość intensywne lampki, ale one są bardziej takim dopełnieniem, światłem dopełniającym i na początku mi to nie odpowiadało, ale później trochę się do nich przekonałem ze względu na to, że próbowałem sobie też trochę z oświetleniem górnym, tak żeby zobaczyć, czy przypadkiem wtedy nie będzie fajnie działać i faktycznie bardzo fajnie działa. Ja mam je ustawione tutaj i je się steruje aplikacją. Bardzo żałuję, że nie jest to ta sama aplikacja, do której mam LEDy, bo wtedy mógłbym sterować całym oświetleniem z jednego punktu, no ale nie wszystko można mieć. I one mają różne tryby, ale ja szczerze korzystam tylko i wyłącznie z jednego trybu. I jest to tryb po prostu tryb świetlny i tak sobie doświetlam część twarzy, bo tutaj zobaczycie, zazwyczaj będę nagrywał, zazwyczaj. Tutaj mam po prostu ustawioną kamerę i mam statyw przymocowany do biurka. Mam jeszcze dodatkowe światło, tylko ono jest na razie złożone, które doświetla mi lewą część mojej twarzy, a to światło pomaga mi po prostu w utrzymaniu i tak wygląda aplikacja. Mogę tu sobie zmieniać kolorki na jakie chcę. Tutaj jest mój ulubiony Pink Stuff do mycia rzeczy. Jest moim ulubionym środkiem do mycia ze względu na to, że nie jest toksyczny dla zwierząt. Fun fact, więc jeżeli chcecie go używać na spokojnie, zwierzaki się nie otrują, co jest dla mnie bardzo ważne, ale to bardzo ważne. I tak się właściwie prezentuje. O, teraz zrobimy sobie takie trochę, żeby mnie było bardziej widać, bo tutaj, tak jak mówię, nie mam jeszcze tego światła zamontowanego, więc trochę słabo, o teraz jest dobrze. Trochę słabo jest z oświetleniem, ale właśnie te lampki tutaj pomagają mi w oświetleniu. Tak wygląda teraz moje stanowisko tutaj, tak jak mówię.
Tablica do robienia notatek. Mogę też robić niby na niej notatki kredą, ale jakoś strasznie nie lubię kredy. Nie wiem czemu, ale od dziecka mam bifa z kredą, nie lubię tekstury kredy i nie lubię pisać kredą i nie lubię, jak kreda brzmi. I nie wiem czemu, ale po prostu nie odpowiada mi to i strasznie mnie to irytuje. Nie wiem, czy wy też tak macie, czy po prostu czy ze mną jest coś nie tak, czy was kreda też irytuje, ale jeżeli was irytuje, to dajcie znać w komentarzu, bo nie mogę znieść tego, jak kreda tak, wiecie, macie taki pył, właśnie taki sam pył jak, o, patrzcie, kita. Taki sam pył jak po wierceniu i to mnie strasznie irytuje. O, tak wcześniej stała kamera i tak teraz będą wyglądać moje backdropy. Bardzo fajnie to wygląda, strasznie się tym jaram, bo wygląda to ekstra, ale chciałbym jeszcze sobie spróbować z tym światełkiem. O, w ogóle ta lampka to jest lampka z Ulanzi. To jest najlepsza lampka, jaką posiadam. Serio, doświetli wszystko. I też ma bardzo różne tryby. Ja mam teraz ustawioną na 10, bo po prostu potrzebuję doświetlenia z prawej strony, bo stąd już mam tamtych moich lampek, a z tej po prostu nic nie ma. Chciałem wam pokazać backdrop, znaczy backdrop. Chcę sobie zmienić kolorek, żeby było ładniej. I chyba muszę też ten statyw, na którym wy właśnie jesteście, mam taki statyw, który jest przymocowany do biurka, ale muszę go przemocować gdzie indziej, bo wydaje mi się, że teraz nie jesteśmy na środku. Chyba teraz jest git, nie? Powiedzcie, że jest git. Gitara, ale fajnie. Zawsze się będę trochę pochylał w tą jedną stronę, ale myślę, że później możemy sobie tutaj też coś dać na sam środek, żeby było za mną. Czemu nie mogę załadować tego? Mam problem z tą aplikacją. No ale w sumie na razie jest git. Na samym końcu zostawimy taki suspens do końca, bo nie działa mi aplikacja i się buntuje, więc no trudno. Strasznie lubię fiolet ostatnio, znaczy te fioletowe światło, mam wrażenie, że trochę mi do twarzy w fiolecie. Zabieramy się za unboxing tych rzeczy, które wziąłem do naszych tablic, które są za nami. Pierwszą rzeczą, którą kupiłem, jest taki zestaw i w tym zestawie jest 7 rzeczy. Tu jest ta tacuszka, jeszcze jeden taki pojemniczek, 3 haczyki i spinacz. Nakupowałem w sumie tych rzeczy, bo nie wiedziałem, co mi się przyda, a zawsze stwierdziłem, że skoro będę miał jakby dwie tablice do zagospodarowania, bo później jak będę chciał zmienić cokolwiek, to po prostu wystarczy, że sobie wezmę te rzeczy, które już zamówiłem i sobie jakoś to pozmieniam i będę miał zupełnie nowy, sorry, że wam tak, nowy design. Tu jest to pudełeczko, one właśnie tutaj mają takie specjalne haczyki i je się wkłada w to. Także to jest jedna rzecz. Tutaj są jeszcze te haczyki, takie pudełeczko, takie samo jak tamta tacka, tylko że po prostu trochę większe i zastanawiałem się, czy do takiego nie dać sobie jakiejś sztucznej roślinki, żeby wprowadzić trochę tutaj zieleni na tył, ale nie wiem, zobaczymy. I klipsy. I właśnie trochę żałuję, bo chciałbym, żeby było więcej tych klipsów, Bo nie wiem, mógłbym sobie właśnie przywiesić jakieś projekty albo jakieś próbki materiałów, próbniki, żeby wam pokazać też na tył. Ale te klipsy są dostępne tylko i wyłącznie w tym zestawie, nie mogę ich kupić w kolorze czarnym nigdzie indziej. Więc nie wiem czemu Ikea, jeżeli wiecie, jeżeli ktoś wie, to proszę mi powiedzieć, bo nie wiem, jakie jest logiczne wytłumaczenie. Wziąłem też sobie jeszcze jedną taką tackę, w sumie nie wiem po co, ale wziąłem. Znaczy one się zawsze przydają na jakąś biżuterię, jakieś takie rzeczy. Myślę, że na spokojnie się przydadzą, chociaż na biżuterię to kupiłem z myślą o biżuterii, bo jak wiecie, albo i nie wiecie, sprzedaję biżuterię i robię biżuterię swoją własną. I chciałbym, żeby na tym, o tutaj, wisiały właśnie moje bransoletki, naszyjniki i tego typu rzeczy, żebyście też widzieli cały czas, co mam w ofercie i może się skusili na zakup czegoś ode mnie. Pamiętajcie, że wszystkie linki są w opisie zawsze do moich sklepów i tam, gdzie sprzedaję rzeczy i możecie je sobie nabyć. Następnie wziąłem taki stojak na gazety, coś w tym rodzaju, to znaczy to jest tak podpisane, że to jest niby holder na gazety, że tutaj się właśnie wstrzymuje, ale myślałem, że mogę sobie to tutaj zawiesić i tutaj będą na przykład te projekty, które losujemy sobie za każdym razem na naszą ostatnią serię. I żebym właśnie miał takie miejsce na holder, bo no w sumie czemu nie. Kolejna rzecz to jest zestaw haczyków. I te haczyki, no tak jak wam pokazywałem wcześniej, to są po prostu haczyki. Ich jest tutaj akurat 5 w tym zestawie. Kolejną rzeczą to jest zestaw tym razem pudełek, że tak powiem, holderów. Strasznie dużo tego nakupowałem w sumie. Mówię, że zawsze jak będziemy chcieli coś zmienić, to akurat coś się przyda. A one były w zestawach w większości te rzeczy i nie dało ich się kupić osobno, bo na przykład o, tutaj mamy takie mini, mini koszyczki. To jest zestaw 3 koszyczków. Mamy taki duży koszyk. On jest w sumie spoko na jakieś takie, mogę tutaj sobie dać rzeczy takie piśmiennicze stricte, które będą mi tutaj sobie wisieć. Tutaj taki mini koszyk, który, nie wiem, na słuchawki, klucze na przykład, żebym zawsze miał to w jednym miejscu. I taki średni koszyk, w sumie do niego najlepiej by pasowały jakieś klucze, znaczy pisaczki i tego typu rzeczy. Więc to jest spoko. I jeszcze jedna rzecz, którą mamy w tym naszym pudle zamówieniu. Nie było ich z czarnym wykończeniem, ale są to takie gumki, które się zahacza jedna o drugą i w środek można wsadzić jakieś kartki, które akurat nam są potrzebne albo no, cokolwiek, co chcemy sobie zrobić z kartkami. Dobra, i wam pokazałem w sumie wszystko. Tutaj pudło już jest puste z mnóstwem sierści mojego kota i będziemy sobie zakładać te rzeczy na tablicę. Skończyłem.
I wygląda to świetnie, serio, jestem tak podjarany tym, jak to wszystko wyszło. Tutaj jest moja taka tablica z rzeczami na sprzedaż. To są moje stricte rzeczy. Teraz ich nie widzicie za dobrze, chociaż może je widzicie, a ja ich nie widzę na podglądzie. Może tak być, ale nie jestem przekonany. Ale gdy zmienię na białe, widzicie je lepiej. Ale ze względu na to, że chcę trochę właśnie, bo już ogarnąłem i moja aplikacja zaczęła działać, chciałem wam pokazać, że mogę zrobić też tak. I mogę zrobić też tak i mogę tak z wami gadać w takim fajnym, trochę bardziej klimatycznym klimacie. Zaraz przejdę i pokażę wam, co tutaj mamy. Ale mamy tak, tutaj to jest cała ta taka na gazety, co wam mówiłem, dałem ją tutaj i tutaj są nasze te projekty, które przerabiamy w naszej serii z przerabianiem starych projektów. No to takie logiczne. Tutaj są moje torby. Zawsze będą wisiały jakieś dwie, które mam na sprzedaż. Aktualnie, jakby ktoś chciał sobie zakupić takową torbę, zapraszam serdecznie. Tu jest akurat moja czapka, ale mojej czapki tu nie będzie, po prostu nie mam aktualnie przy sobie bucketa w kolorze beżowym i ten bucket też będzie tutaj wyeksponowany, więc jeżeli chcecie go też zakupić, to takiego też oczywiście możecie zakupić buckecika fajnego, którego na przykład Kartoni miała na swoim filmiku urodzinowym w zeszłym roku i dostała ode mnie w prezencie. Też sobie możecie nabyć takiego bakecika, którego miała Kartoni i ma go dalej. Tak samo biżuterię. Pamiętam, że ja jej wtedy dałem taki piękny naszyjnik, agat trawiony. Też możecie sobie takowy nabyć. Piękny, ładny, super. Także tutaj jest cała, cała ścianka z moimi rzeczami. Tutaj są wyselekcjonowana biżuteria. Akurat wszystkie modele się mi tutaj zmieściły, które mam. Tutaj są jeszcze inne wersje kolorystyczne i duplikaty. A na tej ściance zrobiłem sobie taką trochę ściankę wspomnień, żeby też nie zapominać, ile, że tak powiem, osiągnąłem i ile tego wszystkiego było. I takie pocztówki tutaj mam z wrocławskiego Fashion Weeka. Mam też wszystkie plakietki projektanta. One są świetne, strasznie, strasznie, strasznie je lubię. Zawsze je zbieram i zbieram też wszystkie smyczki, które dostaję. Autentycznie wszystkie smyczki ze wszystkich pokazów, a miałem ich chyba 11. Tak. Brałem udział w 11 pokazach, jak nie więcej. 11 pamiętam, że było po tym, jak skończyłem kolekcję dyplomową. Jakbyście chcieli taki mały story time o każdym z tych pokazów, to bardzo chętnie zrobię, bo trochę się do tego zbieram, ale nie wiem, czy jakby chcecie, czy może nie teraz, bo w sumie Fajny temat i możemy sobie pogadać o tym. Tutaj są jeszcze moje piecząteczki, które przybijam właśnie na torbach i na moich też na bucketach, bo nie stosuję takich drukowanych metek, wolę zrobić sobie swoje i po prostu je oprzeć w jakiś sposób. Mam też tutaj miarki, taśmy. Tutaj myślę w tym takim najbardziej oddalonym koszyczku, że jeżeli będę coś robił, jeżeli będę coś tworzył takiego fizycznie, zawsze zostają takie małe, ja to nazywam duperele, które trzeba gdzieś schować. Jakieś nitki, jakieś skrawki materiału, które fajnie, żeby zachować na później, a nie mam gdzie tego wsadzać, to to właśnie będzie ten taki koszyk zagłady. Na razie tam idzie adapter do kart SD. I tutaj w tym małym koszyczku, mały koszyczek wykorzystałem na pendrive'y i jakby flash dyski. I tak to się właściwie prezentuje. Chyba o wszystkim Wam powiedziałem. Jeżeli Wam o czymś nie powiedziałem, to przepraszam. Aha, no i tutaj jest moja tablica magnetyczna, ale to na razie nie będę Wam o niej, że tak powiem, nic mówił, bo ona ma być trochę też tylko i wyłącznie dla mnie, żebym ja sobie tam zapisywał jakieś rzeczy ewentualnie. Ale strasznie mi się podoba, że ona tutaj jest. Mogę sobie na niej zapisywać, mogę sobie przywieszać coś, żebym nie zapomniał, bo czasami zapominam po prostu o jakichś rzeczach, albo zapominam komuś odpisać, albo maile, nie wiadomo co. Dużo się czasem tego nawarstwia i fajnie, żebym miał coś takiego, gdzie mogę sobie przypiąć, zerwać później. Wiadomo, że mogę też tutaj na tym tyle, ale jak mam coś obok, co jest, wiem, że jest tylko dla mnie, to dużo łatwiej mi będzie to wszystko ogarnąć. Także tak się to wszystko prezentuje i jestem strasznie zadowolony, ale jestem też strasznie zmęczony, bo wymęczyło mnie to wiercenie, wymęczyło mnie to wieszanie tego wszystkiego, ale efekt finalny jest naprawdę taki, jaki sobie zawsze wymarzyłem, żeby mieć właśnie takie swoje stanowisko, które jest tylko i wyłącznie moje i widać tutaj z tyłu jakby całość mnie i to, czym się zajmuję, co robię i jaki też jestem, więc bardzo się cieszę, że to się udało i że też doszedłem do ładu z oświetleniem i strasznie fajnie to wygląda właśnie jeszcze z tymi lampkami, które na początku, no tak jak mówiłem wam wcześniej, niezbyt mi przypadły do gustu, ale jak trochę z nimi posiedziałem dłużej i zobaczyłem, że one fajnie właśnie doświetlają i rzucają jakiś taki nowy kolor na moją twarz, przywykłem. Przywykłem i przyznaję się, że jest to dużo fajniejsze niż było. I też fajnie będą siedzieć do streamów, bo chcę zacząć też trochę więcej streamować na moim TikToku i może na Twitchu. Chciałbym streamować jakieś gierki, bo oprócz tego, że projektuję, bardzo lubię grać w gierki. Może jakieś Pokemony, albo Mario Karta z wami na przykład. Nie wiem, zobaczymy.
Bo bardzo chciałbym i robić to częściej, tylko muszę zainwestować w Capture Carda. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba i co w ogóle sądzicie o takiej trochę formule gadanej, trochę bardziej vlogowej, bo mi się to strasznie fajnie nagrywało i bardzo fajnie mi się tutaj z Wami siedziało. Podczas tego odcinka robimy coś zupełnie innego, bo ostatnio były same takie rzeczy, które były dość schematyczne. Robiliśmy coś, co podążało za schematem, a tutaj jednak zrobiliśmy coś innego. I fajnie, że tutaj jest taki... Strasznie mnie to jara, strasznie mnie to jara, jak to wszystko wygląda. I dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, i my widzimy się już w następnym odcinku.